Przykręcać tu, ale będziesz tak przez okna mi przykręcać.
A, przez okno nie mogę dokręcać tych, tych śrubek. Jeszcze chwilkę pobędę, dokręcę i wtedy już uciekam stąd ze środka, dobrze?
Mhm.
No to fajnie. Zjadłem już, proszę.
Wszystko.
Wszystko.
Czegoś mi tu brakuje.
Czego?
To co?
Mm.
Ech, nie, nie zjadłem, bo jeszcze tyle ci dałam. Bo czegoś mi tam brakowało.
Mm. Mhm. To dzięki.
Zostawiam cię w dobrym towarzystwie.
<laughs> W dobrym towarzystwie mnie zostawiasz?
Masz! Otworzyła się. Tata, tu będzie szkoła, dobrze?
Dobrze.
Cześć!
Cześć.
A co robicie?
Przy... Próbuję śrubki przykręcić. Dach.
No, a co czegoś ktoś, jakieś dziecko tego nie zjadło?
Wszystko zjadłem. To moje było.
Nie. Bo to chyba ktoś, kto jest najwyższy i najgrubszy.
Mhm.
To muszę zrobić.
Mhm. Możliwe.
No, jak znikam do domu, to ma być to pusty talerz.
Mhm.
Widzisz to, resztki zobaczę, że, że, że ktoś zjadł już.
No to, a gdzie idziesz?
No, wysyp to, co jest. I będzie cisza. I nic nie będę robiła. I będziesz cisza ze mną.
No dobrze, a gdzie idziesz?
No, idę zobaczyć. I za chwilę, jak wrócę, to mam zobaczyć, że tego już nie ma.
Mhm, dobrze. A teraz gdzie idziesz?
Zrób to, co prosiłam, bo zaraz się zdenerwuję. Zrób, zrób to, wysyp to.
Poproszę.
Poproszę.
No ale nie chcę tutaj tego wysypywać, no nie będziemy śmiecić tą korą. Może Jagoda wysypiesz za mnie tam pod drzewka, co? Pod iglaki.
Dobra.
To przez to nie przejdzie, nie przejdzie przez to. Otwórz.
Nie, to ja muszę zobaczyć, a ty nie. Ja mam to zobaczyć, że już nie ma.
No dobra, no to wysyp i mi podaj. I ja to tu ustawię i zobaczysz, dobrze? Mhm.
Proszę bardzo.
Dzięki. Już zjadłem. Proszę zobaczyć.
Dobrze.
Mhm. To co, mogę już te śruby dokręcać?
No.
No to fajnie.